Dobry wieczór Państwu. Wczoraj zastała mnie smutna wiadomość o śmierci Wojciecha Gan Jabłońskiego. Proszę Państwa, nie znałem go dobrze, ale to, co poznałem, zrobiło na mnie niesamowite wrażenie. Polski wynalazca, który z, chyba z Politechniki Wrocławskiej, ale przez Niemcy, przez pracę w Niemczech przyjechał tutaj do Kanady z niezwykłymi odkryciami, silniki jednosuwowe. Jest na ten temat film na naszej stronie internetowej. Jest to film, który ma najwięcej obejrzeń, chyba powyżej dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Mówił sporo, robiłem zresztą dwa filmy o tej firmie. Firma później się chyba rozpadła. Wojciech Gaj Jabłonowski dzwonił do mnie kilka razy, skarżąc się, że mu ukradziono tę firmę, skarżąc się na wiele różnych rzeczy. Wiele z tych e, słów brzmiało fantastycznie. Czasem się zastanawiałem, e, czy to wszystko może być prawda. Opowieści bardzo dziwne, ale nie jest, ulega wątpliwości, że technologia, o której mówił i którą zastosował, która była w działaniu, że tak powiem, bo jego firma prowadziła prace rozwojowe nad szeregiem silników, no, miała niezwykłe zastosowanie również wojskowe. I dlatego on mówił o tym, że wiele ludzi do niego się zwraca z różnymi rzeczami. On miał patenty na to. Mówił, że był na niego, dzwoniąc ze Stanów Zjednoczonych, mówiąc, że dokonano na niego już jednego zamachu. Mnie się w to do końca nie chciało wierzyć, no bo kimżeż ja jestem, nie, nie działam w tego rodzaju sferach, w tego rodzaju, um, nie obracam się w tego rodzaju środowisku. Y, Tymczasem nic nie wskazywało na to z jego rozmów, a chyba ostatnią odbyłem miesiąc temu, że miał jakieś ciągoty samobójcze czy coś w tym stylu. Mówił wręcz przeciwnie, że rozwija nadal to, czym był zainteresowany, co robił przez większą część swojego życia w Stanach Zjednoczonych, ale również, że za pieniądze będzie udostępniał tę technologię komu kto zapłaci, bo był tak rozgoryczony, rozczarowany. Oskarżał tutaj spisek ludzi z NATO. No, mówił rzeczy, które brzmiały, czasami się zastanawiałem, na ile prawdopodobnie. A ostatecznie no, mówił, że jest gotów to sprzedać nawet ludziom z Azji.
I stąd to podejrzenie, że jego śmierć nie miała naturalnych przyczyn. Proszę Państwa, tak się kończą czasem bardzo obiecujące wynalazki i kariery. Tak się kończą, pomimo tego, że mogłyby poprawić los milionów, jeśli nie miliardów ludzi. Wojciech Gaj Jabłonowski mówił o silnikach na wodór. Mówił o pozyskiwaniu wodoru z wody w czasie, w trakcie pracy silnika. Jego silniki lotnicze, boksery jednosuwowe, które mogły być rozbudowywane wielocylindrowo w jednej płaszczyźnie, pozwalały na napędzanie dużych dronów, też pozwalały na wtrysk wody. W każdym razie były to bardzo ciekawe tematy. Co mnie tylko dziwiło, że Wojciech Gaj Jabłoński nigdy nie chciał być fotografowany. Zawsze opowiadali o tych jego wynalazkach ludzie, którzy z nim współpracowali. No i tak to się stało, że po wielkich nadziejach mówimy dzisiaj ze smutkiem o człowieku, który od nas odszedł. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. A ze swojego z nim kontaktu wiem, że był to polski patriota, który cały czas myślał o tym, żeby te wynalazki pracowały dla Polski, a na dobrą sprawę nie wiedział, jak to zrobić, a Polska nie była tym zainteresowana.